dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
To tak, żeby nie było wątpliwości, nie cała Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, ale tylko jeden jej przedstawiciel. Paweł Zalewski, poseł na Sejm. Witam pana posła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panie pośle, pan swojego czasu był w takiej organizacji, notabene od dwa tysiące trzynastego roku został pan powołany przez Radosława Sikorskiego, ówczesnego ministra spraw zagranicznych. Ta organizacja to Polskie-Ukraińsko, Polsko-Ukraińskie Forum Partnerstwa. Co z tego dobrego wyszło?
To była próba rozmowy na poziomie politycznym, ale także przede wszystkim społecznym pomiędzy przedstawicielami Polski i Ukrainy o kluczowych kwestiach dla obu krajów, a ja otrzymałem misję z rąk ministra Sikorskiego, aby rozmawiać i przedstawiać polski punkt widzenia na tematy historyczne, głównie związane z rzezią wołyńską. I zaczęliśmy bardzo poważny dialog wtedy, chociaż Polska ten dialog toczyła wcześniej na różnych poziomach politycznym, historycznym, także społecznym, ale to była taka próba nowego, nowego rozdania. I muszę powiedzieć, że miałem duże wrażenie wagi tej tematyki, wagi poruszenia i sposobu poruszania tej kwestii przez polskich, ale także członków forum, ale także przyjęcia jej przez członków ukraińskich. To, co istotne, to to, że mieliśmy możliwość, to dlatego, że zapewniło nam to M S Z polskie, ale także ukraińscy partnerzy, wyjazdu do szeregu miast ukraińskich i rozmowy o kwestiach historycznych, bardzo poważnych, które przecież wtedy nas dzieliły, z Ukraińcami. Jeżeli dzisiaj te sprawy zeszły na zupełny margines, mimo że w moim przekonaniu w sposób całkowicie nieumiejętny, a właściwie taki prowokacyjny, były podjęte następnie przez polityków PiSu i pamiętamy przecież, że okres zmrożenia relacji polsko-ukraińskich po przejęciu władzy przez PiS w dwa tysiące piętnastym roku związany był właśnie z kwestią przeszłości, kwestią mordów, które miały miejsce na Wołyniu i w Galicji Wschodniej i stosunku Ukraińców do nich, no to myślę, że, że dzisiaj ten, ten dialog, który wówczas prowadziliśmy, daje, daje efekty. Złożyło się na to, złożyła się na to aktywność bardzo wielu, bardzo wielu osób dobrej woli i myślę, że...
No ale to zdaje się chyba teraz, panie pośle, to PiS te stosunki z Ukrainą utrzymuje, a nie Platforma Obywatelska.
Mhm.
Ja też przypomnę, że w roku dwa tysiące jedenastym zajął pan piąte miejsce w rankingu na dziesięciu lobbystów Ukrainy na świecie.
Ale... Mhm.
To był ranking sporządzony przez Kijowski Instytut e, Polityki Światowej.
Mhm.
I teraz moje pytanie brzmi, co udało się rządzącym zrobić w roku dwa tysiące czternastym?
Mhm.
Wtedy rządziła koalicja P O P S L, jeżeli mnie pamięć nie myli, po tym jak sobie kacapy zajęły i Krym, i Donbas.
Mhm. To może najpierw jedna bardzo istotna kwestia. Otóż mój mandat, który miałem w trzynastym roku, wynikał właśnie z niepodważalnej, mojego niepodważalnego <laughs> stosunku do Ukrainy, przyjaznego stosunku do Ukrainy, który polegał na tym, że byłem wielkim zwolennikiem Ukrainy w Unii Europejskiej i Ukrainy, która przyjmuje europejskie standardy, znaczy demokrację i rządy prawa, a walczy z, z korupcją i systemem autokratycznym, który wprowadzał prezydent Janukowycz. I ten mandat utwierdziłem właśnie w tym rankingu, ale także, i to jest odpowiedź na pana pytanie, panie redaktorze, o dwa tysiące czternasty rok. Ja byłem w Parlamencie Europejskim sprawozdawcą umowy o pogłębionej strefie wolnego handlu, czyli takiej umowy gospodarczej, która przenosi sześćdziesiąt procent ustawodawstwa europejskiego na, na Ukrainę. I nam się udało, panie redaktorze, i to był jeden z efektów naszych działań, w tym moich działań w Parlamencie Europejskim, nam się udało, panie redaktorze, doprowadzić do tego, że ta umowa przez Ukrainę, przez Unię Europejską, przepraszam bardzo, została, została ratyfikowana jak najszybciej, w absolutnie ekspresowym tempie, mimo że było wiele różnych oporów i mimo że takie umowy w, w Parlamencie Europejskim, w Unii Europejskiej nie przechodzą szybko bez różnych, różnych wątpliwości. Pamiętamy chociażby, co się działo z umową koreańską, a więc to był jeden z bardzo poważnych efektów. A przypomnijmy, że Ukraińcy zaczęli Majdan, europejski Majdan w pod koniec dwa tysiące trzynastego roku właśnie jako wyraz sprzeciwu wobec tego, że Janukowycz nie chce podpisać przygotowanej przez...
Umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską, to fakt. Ale ja wracam do swojego pytania.
Tak.
I co udało się zrobić od roku dwa tysiące czternastego? I na forum Parlamentu Europejskiego, i tutaj w naszej polityce krajowej, kiedy kacapy zajęły teren Ukrainy, Donbas i Krym.
Mhm.
Do tego wszystkiego Ukraina dysponowała wtedy porozumieniem przecież budapesztańskim, zgodnie z którym w ślad za rozbrojeniem atomowym, a właściwie za oddaniem, czy po oddaniu Rosjanom ich broni atomowej, i Wielka Brytania, i Stany Zjednoczone, i Rosja gwarantowały, że terytorium Ukrainy jest niepodległe, niezależne i samoistne. Co udało się zrobić?
Panie redaktorze, ja, ja odpowiadam. Doprowadziłem do tego w Parlamencie Europejskim, że przed końcem kadencji, na ostatnim posiedzeniu Parlamentu Europejskiego w czerwcu dwa tysiące czternastego roku, Parlament Europejski zgodził się na wprowadzenie w życie tymczasowe do czasu, kiedy umowa zostanie ratyfikowana przez inne państwa europejskie, wprowadzenie w życie umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską. Muszę powiedzieć, że to nie było proste, panie redaktorze, ale i pozycja Polski, którą reprezentowałem w Parlamencie Europejskim, i wiarygodność Polski w tym kontekście, która przekonywała za Ukrainą na rzecz wprowadzenia jak najszybszego tej umowy w życie, ale także to, co zrobili sami Ukraińcy, ich męstwo, ich opór, ich walka o demokrację i praworządność na Ukrainie były argumentami. Także muszę powiedzieć, że to uważam za, jako jeden z moich największych sukcesów życiowych.
Panie pośle, to rzeczywiście sukces niewątpliwie. Ja panu w żaden sposób ani nie chcę odbierać tego, co udało się panu zrobić, ani nie chcę podważać pańskich osiągnięć. Ja się pytam w kontekście szerszym. Po inwazji w marcu roku dwa tysiące czternastego, bo to warto przypomnieć, w marcu dwa tysiące czternastego roku rozpoczęła się regularna wojna na Ukrainie.
Mhm.
Co prawda, co niektórzy próbują pomniejszać roli i znaczeniu, mówiąc, że e, tam tylko Donbas albo e, tam tylko Krym, ale od dwa tysiące czternastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego zginęło na Ukrainie bez mała czterdzieści pięć tysięcy ludzi.
Tak.
Jakoś dziwnym trafem nikt nic nie robił.
Tak. Panie redaktorze, proszę o to pytać także inne osoby. Ja mówię, odpowiadam za siebie, bo ja akurat wtedy byłem aktywnym politykiem w relacjach europejsko-unijnych i w ten sposób realizowałem polskie interesy narodowe.
I jest pan w dalszym ciągu lobbystą ukraińskim wielkim. Szacunek za to naprawdę, panie pośle.
Nie, panie redaktorze, ja przyznam się, że ja nie lubię tego słowa.
Natomiast wie pan, ja bym chciał, to w takim razie ja inaczej sformułuję to pytanie.
Ponieważ Macron nie jest od wczoraj w polityce, Scholz, no powiedzmy, jest nowym nabytkiem, Draghi, no gdzieś tam się też przewijał, ale dopiero teraz jest tym premierem.
Mhm.
No ale gdyby Francja, Niemcy, plus do tego wszystkiego jeszcze Włosi, w roku dwa tysiące czternastym, po tym co zrobił w marcu Putin, w jakiś sposób zareagowali, czy dziś mielibyśmy taką odsłonę tego teatrum wojennego?
Panie redaktorze, to jest bardzo dobre pytanie, ale może zacznijmy od tego, jak powinna zareagować także Ameryka dużo wcześniej i jak Zachód powinien odczytać sygnały, które od dwa tysiące siódmego roku, a akurat też tak się złożyło, że byłem tego świadkiem, od konferencji bezpieczeństwa w Monachium, sygnały, które dawał Putin. No to było pierwsze jego wystąpienie, w, których, w którym powiedział, że rzuca, rzuca wyzwanie Zachodowi. Potem był dwa tysiące ósmy rok z Gruzją
Gruzja. Mhm.
i cała fala niezrozumienia i próby przedstawiania polityki europejskiej na jakby poziom realistyczny. Dzisiaj to wiemy i my możemy, myślę, jako Polacy powiedzieć, że właściwie odczytaliśmy zagrożenia. Właściwie chcieliśmy, aby Ukraina i Gruzja otrzymały tą mapę drogową członkostwa w NATO na szczycie NATO w Bukareszcie w dwa tysiące ósmym roku i tak dalej, i tak dalej. Pytanie historyczne. Ja jestem też, ja jestem też historykiem, wtedy brałem udział w tych wydarzeniach, chociaż one już mają charakter historyczny. Pytania historyczne są bardzo ważne, ale ja mam też pytania na dzisiaj, panie redaktorze. Pytanie brzmi na przykład tak, co doprowadziło do tego, że rolę reprezentanta Europy Środkowej w Kijowie pełniła dzisiaj Rumunia, a nie Polska. I to niestety jest bardzo poważna sprawa na dzisiaj i na przyszłość.
Nie, nie, panie, panie, panie pośle. To, je, to jest już ewidentna polityka. Ja panu, wie pan, ja też podchodziłem podobnie zresztą, tak, te, stawiam sobie wiele pytań, tak?
Mhm.
I sam próbuję na nie odpowiadać.
Mhm.
I teraz pytanie brzmi, czy pan by swoją osobą dziś yy, w jakikolwiek sposób chciał uwiarygodnić Scholza, który pojechał chociażby do Kijowa wczoraj i mówił Zełenskiemu, że żadne państwo nie pomaga Ukrainie tak jak Niemcy?
<laughs> Panie redaktorze,
Chciałby pan tam być na miejscu? Co by pan zrobił tak po ludzku mówiąc? No albo by pan odwinął, albo by się pan zawinął i po prostu poszedł.
i teraz rozmawiamy o bardzo poważnej kwestii. Mianowicie Unia Europejska jest unią wielu państw, dwudziestu siedmiu, które mają różny punkt widzenia w bardzo wielu różnych sprawach. Niestety mają również bardzo różny punkt widzenia na politykę międzynarodową, bo inne jest usytuowanie tych państw, inne są ich relacje gospodarcze, inna jest ich tradycja. I rolą każdego państwa w Unii Europejskiej, a dzisiaj akurat tę rolę nieźle wypełnił prezydent Macron, Rolą każdego państwa jest doprowadzenie do kompromisu, do tego, aby nasz punkt widzenia został uwzględniony przez naszych partnerów, nawet mających zupełnie inny punkt, jakby interesy niż my, tak jak w przypadku Niemiec. Otóż, a z drugiej strony to wymaga przyjęcia jakiejś części stanowiska partnera, w tym przypadku również Niemiec, proszę bardzo. I to oznacza, że gdzieś idziemy w jakąś wspólną stronę, nie realizując...
No to panie pośle, to inaczej, żeby nie było, że ja się zafiksowałem na tego biednego Scholza.
Mhm.
To Macron jest trochę dłużej politykiem aniżeli Scholz tego wielkiego kalibru.
Mhm.
I chciałby pan uwiarygadniać Macrona, który wczoraj również przy Zełenskim był i, i po tych jego wszystkich frazach, które wypowiedział, między innymi o tym, że Ukraina i jej wejście do Unii Europejskiej to są lata, o ile nie dekady. Ukraina powinna dać możliwość Putinowi wyjścia z twarzą. Ukraina powinna pójść na ustępstwa. Chciałby pan coś takiego legalizować?
Mhm. Ale właśnie, panie redaktorze, właśnie niczego takiego wczoraj Macron nie powiedział.
Nie, no wczoraj to takiego rzeczywiście nie powiedział, ale przed, przed tym wczoraj było jeszcze przedwczoraj i wtedy to mówił.
Otóż wielkim... Ale wie pan... Ale widzi pan, dobrze, to, to teraz proszę bardzo, ma pan rację. Pokazał pan, z jakiego punktu wyjścia e, przywódcy e, Niemiec, Francji, także Włoch, także Holandii podchodzili do problemu e, e, wojny, którą wydała Rosja Ukrainie, pomocy Ukrainie, także członkostwa potencjalnego przyszłego Ukrainy w Unii Europejskiej, na razie statusu kandydackiego. I ma pan pełną rację, że nasze stanowisko w tej kwestii było bardzo, bardzo odległe od stanowiska, od tego, co jest dzisiaj potrzebą chwili w Europie, co jest interesem europejskim, także interesem polskim, a przede wszystkim interesem ukraińskim. I niech pan zobaczy, zupełnie bez udziału Polski. Francuzi dzisiaj mówią, że chcą szybkiego statusu kandydackiego i to prezydent Macron mówi jako przedstawiciel prezydencji unijnej, a nie tylko jako przedstawiciel swojego państwa. Niemcy mówią o tym, że będą pomagać i dostarczą haubice
W sierpniu.
bardzo ważne, niezbędne Ukraińcom. I do tego jeszcze, do tego jeszcze są Włosi i do tego jeszcze Macron doprowadził do tego, że zasypał podziały, potencjalne podziały pomiędzy Europą Środkową, która jej stanowisko pomagania wobec, w sprawie pomagania Ukrainie było znacznie bardziej, um, znacznie dalej szło niż, niż Starego Zachodu Europejskiego. Otóż biorąc tam prezydenta um, Rumunii. Wie pan, muszę powiedzieć, że gdybym był prezydentem Zełenskim, to pomyślałbym sobie tak, fantastycznie, że Polska nam pomaga, fantastycznie, że Polska przyjęła tak gościnnie i to rzeczywiście wszyscy Ukraińcy, a z wieloma, z wieloma się w Polsce widuję, a z, z wieloma również rozmawiam w parlamencie ukraińskim. Fantastycznie, że Polska dostarczyła ponad dwieście pięćdziesiąt swoich czołgów, ale jeżeli chodzi o załatwienie nam sprawy kluczowej na Zachodzie, to sobie sami to załatwiliśmy. Polski w tym w ogóle nie było. I panie redaktorze, ja bym się nie zdziwił, ja bym się nie zdziwił, teraz końcowe zdanie, ja, ja bym, panie, końcowe zdanie, ja bym się nie zdziwił, gdyby Ukraińcy wyciągnęli z tego wniosek.
To byłoby strasznie nieuczciwe, powiem panu. Wie pan, ja jestem prosty chłopak. Mhm.
Nie zdziwiłbym się. I dzisiaj dla nich Polska jest ciągle bardzo ważna i bardzo bliska. I tak powinno być. Ale Polska już przestała być tym, czym być powinna, czyli łącznikiem Ukrainy z Unią Europejską. Dlaczego? Bo prowadzi obok bardzo proukraińskiej i słusznie polityki, politykę antyeuropejską. I tak się tego nie da. Tak się pozycji nawet w Kijowie nie zbuduje, panie redaktorze.
No to tutaj do tego wszystkiego jeszcze jeden aspekt dochodzi. Bardzo dziękuję. Paweł Zalewski, Polska dwa tysiące pięćdziesiąt był państwa i moim gościem.